Witam, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak w łatwy sposób można zrobić serwer do samp 0.3c. A więc tak, wchodzimy w internet, przeglądarkę internetową i wchodzimy na stronę www.sa-mp.com. Tak wygląda stronka. Wchodzimy w Downloads i pobieramy ten plik samp 03C R2 Windows Server. Proszę otworzyć nowy folder, abyśmy mieli gdzie wypakować nasz pliczek. Po pobraniu robimy wypakuj do i do tego foldera, który sobie wybraliśmy. Otwieramy folder i pierwsze co otwieramy, serwer CFG. I teraz tak. Rcon password to jest hasło admina, tak zwany rcon. Ja sobie zrobiłem gwiazdkę, byście nie widzieli mojego rcona. Max players, liczba slotów. Robimy dopuszczalną liczbę slotów, to jest 500. Port zostawiamy. Hostname, nazwa serwera. Też to zakryję gwiazdkami, byście mojej nazwy nie widzieli. Gamode, mapy, file script, skrypty, verbur, to jest forum serwera. Co do tego forum, to wrócimy w następnym poradniku, pokażę, gdzie się robi forum i na ten czas tu zostawiamy resztę rzeczy. Teraz tak, jeżeli serwer będzie pod naszym IP komputera, po napisaniu IP komputera robimy dwukropek i 7, 7 i 4 razy 7. Tym plikiem odpalamy serwer. To tyle, co chciałem wam pokazać w tym poradniku. W następnym poradniku pokażę, jak możemy w łatwy sposób zrobić stronę internetową naszego serwera. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.